Hejka kochani, dzisiaj sprawdzamy nowości, otwieramy prezent i robimy historyjkę. No to zaczynajmy. Oczywiście dajcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego mojego filmiku. Ok, sprawdzimy szybko, o co chodzi i wtedy już po prostu zaczynamy naszą całą historyjkę razem z prezentem. Z prezentem. Okej, okej. Chyba jakiś nowy dodatek nadchodzi, z tego co widzę. Zobaczymy, co to będzie, co to będzie, co to będzie. Okej, czy mamy ten park wierzbowy? <clears throat> Ej, chyba nie ma. Ja w ogóle zastanawiam się nad kupieniem kilku dodatków. Na pewno nie ubrań. Mm, nie. Ale kilku dodatków zastanawiam się nad kupieniem. Właśnie może nad tym dodatkiem. Ale to jeszcze zobaczę na razie. No na pewno nie teraz. Okej, tu widać. Fajne. Fajne, fajne. Ale dobra. Y Zaczynaj już tą historyjkę. Idziemy sobie do naszej rodzinki. Ostatnio, jeśli coś tam, oczywiście wejdzie do naszej historyjki, ale ostatnio robiliśmy pokój dla Joe, czyli dla naszego małego, dla mojego synka, tak? I no. Jasmine w ogóle będzie składała podanie na studia. Mamo, to tak, ja idę zobaczyć ten, wiesz, mamo, ten uniwersytet. A, no tak, dobrze, kochanie. No, dobrze, to ja wam potem opowiem wszystko w drodze. Dobrze, to pa, ja jadę, jadę na razie, dobrze. No to pa, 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 pa. Ech, hmm, trzeba coś, nie, nie chcę się nic brać. Dobra. I teraz wam wszystko opowiem. Ale najpierw zajedziemy szybko po moją paczkę. Więc tak, ja niedługo będę, będę składała teraz podanie na studia i może będę się wyprowadzała lub zostanę na razie jeszcze w domu u rodziców, więc zobaczymy. Ale na pewno muszę złożyć podanie na studia. Jednak nie będzie wielkanocnego odcinka, przepraszam. Taka propos. Okej. Jesteśmy już na tej poczcie. <clears throat> To są chyba dla mnie paczki, w sensie powinny być. Okej, taki fajny zeszyt, podoba mi się. Ojejku, jaki słodki piesek, co on tu robi? Muszę go wziąć, tylko... Może to wezmę do moich sióstr i przynajmniej w pokoju tego pieska. Okej, wezmę dla moich sióstr, pewnie mi się spodoba. Jakieś takie wielkanocne. Hm, dobra, i jedźmy teraz. Nie powinnam niby jechać z psem, ale trudno. Mm, okay. Chyba nie powinnam tu iść, ale trudno. Powinnam iść do innej lokalizacji, ale trudno. Okej, jadę dzisiaj zobaczyć cały uniwersytet i, i się zapisać. Okej, tutaj mamy taki ładny dzień dobry, dzień dobry. Hmm, ładnie tu jest. A i tu jakieś rzeczy. Hmm, ładnie, dobra. Mm, idę. No, mam już w końcu osiemnaście lat, więc no, trzeba złożyć to podanie.
Okej, internetu nie zobaczę, bo wiem, że internet jest jakby zamknięty. Hej, czy ona się prowadza do internetu? Nie wiem. Chyba będę zostanę w swoim mieszkaniu, może jakimś... Okej, tutaj sala. Przepraszam, przepraszam bardzo. Eee, o, tutaj jest chyba gabinet. Zapraszam. Eee, dzień dobry. Przepraszam bardzo. No, spokojnie, można z pieskiem. O, przepraszam. Mm. Wie pani, znalazłam jakiegoś słodkiego. Dobrze. Przepraszam bardzo. Więc tak, ja bym chciała się zapisać tutaj na studia. Dobrze, dobrze. Na jaki kierunek chciałaby się pani zapisać? Yy, na architekturę. Mhm, dobrze, rozumiem, dobrze. To ja tu pani wydrukuję podanie i tak naprawdę będzie mogła pani zaczynać, bo zaraz zaczyna za tydzień zaczynam się ten taki rok uniwersytecki, można powiedzieć. Dobrze, dobrze. Dobrze, to ja pani wydrukuję i zaraz tutaj... <laughs> tutaj zaraz pani... Wszystko tutaj jest nasza oferta. Dobrze, bardzo dziękuję. Yy, ale już chciałam się teraz zapytać. A, dobrze, yy, no to dobrze, pani imię? Yy, Jasmine, dobrze, dobrze. Yy, Okej, dobrze, to zaczyna się za tydzień, to czy proszę skorzystać z funkcji internetu, czy ten... Nie, ja raczej nie będę korzystała. Ale dobrze, dobrze, jak tam pani chce. Miłego dnia życzę. Ładny piesek, bo bardzo dziękuję, bardzo dziękuję. Mm. Okej. Czyli jestem już zapisana. Co teraz zrobić? Wiem, że będę chciała chyba zamieszkać sama we własnym mieszkaniu, ponieważ jednak, no, moje siostry niedługo będą już starsze, więc nie chcę po prostu jakby, wiecie, przeszkadzać, można tak powiedzieć, w domu, ale no. Dalej, jak coś będzie ta rodzinka też pokazywana. Okej, żeby nie było. Okej. Mamo, tato, jestem. O, jesteś, kochanie, tak, tak, tak jestem. Zapisałam się. Brawo, a na jaki kierunek? Na architekturę. Mmm, to bardzo dobrze, po mamie. Tak, tak. Dobrze, to mamo, ja idę do swojego pokoju. Znalazłam takiego słodkiego pieska, możemy go przygarnąć? No dobrze, dobrze. I jak, a jak będziesz przeprowadzała się? No, chyba się przeprowadzę. Nie, siostra, dziewczyny, muszę. Nie tylko wy będziecie starsze, więc przejmiecie sobie pewnie mój pokój. No właśnie, przejmiecie, przejmiecie. Tak, więc po prostu, no. No dobrze, dobrze, to możesz tam się pakować czy coś. No tak, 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 będę chciała się przenosić. Ale będę w mieście obok, godzinka jazdy, więc nie tak dużo. No dobrze, dobrze, to ja idę na razie do pokoju. A dziewczyny, mam dla was prezent. Tak? Czekajcie, tutaj mam pieska. O, jakie fajne okulary, wow. Tutaj taki czekoladowy królik i jajka. Wow, i tutaj cały będzie koszyk. Wow, dzięki siostro, na pewno skorzystamy. Nie ma sprawy, chodź piesku. To mamo, ja się idę pakować. Dobrze, dobrze. Ech, No to co? Pakujemy się i zaraz wyjeżdżamy. No i mówię, dalej ta, yy, dalej ta rodzinka będzie pokazywana, więc spokojnie, nie, nie bójcie się o to, a jak nie, to potem też będzie kolejna ta rodzinka pokazywana. Spokojnie, nie bójcie się. Okej, okay, dobrze. Tak. Pieski, przywitajcie się. Okej, dobra. E, muszę zacząć pakować, to położę mi ten, tą kartkę tu. Chociaż wrzucę, w sumie nie jest potrzebne. <clears throat> Dobra, tu moja kasa. Okej. Dobra, to tak, do tej walizki ubrania. Przebiorę się na razie w sumie. Dobra. Piżama. Hmm. Chyba, że zostawię coś dziewczynom. Chyba tak. Ups. Muszę coś zostawić dziewczynom. Mm. Ja w sumie już niektórych... No to jeszcze może ubrań nie noszę, ale w sumie niektórych ubrań już nie noszę. To daję sobie tutaj, ale niektórych ubrań już nie noszę. Mm, nie chcę tych okularów. Więc mogę wyrzucić to, o to, to. Teraz tak, podręczniki i to wszystko, wszystkie takie rzeczy. On, takie rzeczy ja już nie potrzebuję, to też dam wszystko dziewczynom. Eee, dobra, to będzie taki, będzie taka, albo nie. Tu będzie moja torba z podręcznikami. Eee, <clears throat> okej. A tutaj włożę rzeczy dla dziewczyn. Okej, i tu włożymy sobie rzeczy dla dziewczyn. Okej. Dobra. To będzie tutaj. Do windy. To będzie moje. E, tutaj nic w końcu nie dałam. Kwiatków raczej nie będę tu zabierać. Mama i tak będzie podlewać. A, no ten pokój. Chociaż nie mieszkałam w nim jakoś długo. Ech, ale no coś niedługo przyjadę pewnie na urodziny mojego brata. Więc no. Trochę rzeczy tu zostawię, raczej nie będę większości rzeczy zabierała. Mm, Okej, to mamy tu pierwsze. Potem mamy tu wszystkie kosmetyki. Okej. Perfum też to idzie tutaj. Okej. Okay. Kasa to, to, to wszystko. Teraz tak, potrzebuję jeszcze pewnych koszy. Takie potrzebuję, można powiedzieć, takich transporterów.
Okej, to będzie pierwszy transporter. Teraz dla naszego kotka. Yy, tutaj. Dobra, trochę jeszcze tu rzeczy stąd mówię zabiorę. Yy... Dobra, no coś tak kolejnego. Teraz jakaś walizka by się przydała znowu. Czy coś tego typu. Ale to nie będzie tutaj. Tu. Tak, jeszcze może takie dwie rzeczy. Tutaj już to dajemy sobie tutaj. Ale tu. Moje urządzenia L, tak zwane elektroniczne karty. Ja sobie to wszystko, tu jakiś kotek. No mój telefon dzwoni, ale dobra, to potem. Ech. A w następnej części pewnie zobaczycie już budowanie mojego domu. A to się tu nie spakuje. Czyli potrzebujemy czegoś... Dobra, może czegoś takiego. Okej, tak, to już prędzej. Okej. No tu niektóre rzeczy już po prostu nie będę zabierać. <clears throat> To jeszcze jest moje. Okej, moją czapkę tak na razie. I co? A ta walizka jest... O nie, prawie ją wyrzuciłam. To by... No, nie byłoby fajnie, jak ją wyrzuciła. Byłoby wręcz okropnie. Dobrze, że tego nie zrobiłam. No i co? Resztę rzeczy już tak zostawiam. I jedziemy na dół. Po rzeczy po prostu do spakowania tego wszystkiego. Więc no. No, zaraz będą też urodziny wszystkich. E... Pewnie zobaczycie tam robienie mojego domu i potem zobaczymy się pewnie po jakimś, można powiedzieć, roku, jak sobie to wszystko ogarnę. A trochę to zajmie. Dobra, wszystkie walizki i wszystkie rzeczy trzeba tu. Co jest dla dziewczyn? Okej. Okej. Mamo, tato, to ja idę. Dobrze. A dziewczyny, podejdźcie, biegniemy. Już zobaczcie, zostawiłam tu dla was rzeczy. Już niedługo macie urodziny, będę taki trochę do mnie prezent. Dziękujemy. Weźcie sobie. Dobrze, mamo, tato, to ja idę. No dobrze, to pa, pa. A, jeszcze tylko moje rzeczy. Ubrania w sensie. A, no tak. <laughs> No właśnie. To już chyba reszta wasza. Dobra, to ja lecę, pa. <laughs> Wreszcie własne mieszkanie. I to wszystko. No już nie mogę się doczekać.
Mm. Czekajcie. Mm. Mm, gdzie to dać? Heh, no dobra. To co? Lecimy do mojego domu. Na razie tu tylko zostawię rzeczy i w sumie... No, wszystko. Wow, jak pięknie. Mm, ktoś nie zabrał swoje rzeczy. No to co? Ja widzę się z wami już w następnym odcinku, w którym urządzimy ten dom, a następny odcinek, mogę wam trochę zdradzić, będzie dopiero po roku, kiedy już po prostu wszystko sobie zobaczycie, jak wszystko ułożę. No, okej, tak a propos, to nie po roku naszym takim tym, tylko załóżmy tym tokabokowym. Okej, więc zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, a ja widzę się z wami już w następnym odcinku. Pa, pa!